Siemanko.
Z tej strony gionex micron, a dzisiaj będziemy nagrywać z moją siostrą.
Judytą.
No i ona będzie grać na moim telefonie, a ja na swoim drugim. Dobra, więc gramy. Kim chcesz zagrać, Judytka?
Piper.
Ona będzie grać różową Piper, a ja będę grać El Primo na jej koncie, a ona na moim.
Różową Piper.
Dobra, to gramy. Moja siostra ma 5 lat, więc...
Piper.
No masz Piper.
Cześć.
Dobra, moja siostra ma 6 lat, więc nie będzie za dobrze grała, ale może coś tam pogramy, nie?
No.
I jak chcesz coś mówić, to mi bliżej telefon, ok?
No.
To daj tutaj. Pamiętasz, jak się grało?
Tak, tak.
Pamiętasz czymś? Tym się...
Niebieskim się rusza.
Tu... A czerwonym się atakowało. Idź tu do mnie, idź na dół, na dół, do mnie. O tutaj. O tutaj. Siemanko, Judytka. Siema. Taki zielony to ja jestem ja, okej? A pan jak się atakowało?
No, tym czerwonym.
Okej, to jak będziesz widzieć przeciwnika, to mów.
Oj.
I nie możesz wchodzić w to zielone.
A możesz ty mi... Nie umiem grać.
Nie, nie, musisz wejść za ten gomórku, bo ja zaraz zginę. Zginąłem! Zginąłem! Musisz tutaj, musisz się schować do tego krzaczka. Schowaj się do tego krzaczka. Nie tu, nie idź, nie idź, bo on cię zabije, musisz tutaj iść i poczekać.
Benek, to możesz ty mi...
Nie, ty, ja zaraz będę, ja zaraz będę. O, tutaj jestem i chodź.
Gdzie?
No ja już jestem. Kurde, jest. Nie, i patrz, musisz iść tutaj. Musisz iść tutaj i zbierać te citki.
Benek,
Wow, brawo, zabiłaś go!
ty mi zabiłeś.
Zabiłaś go! Aha, okej, dobra. No to nie możesz wchodzić do tych czerwonych chmur. Znaczy zielonych. I chodź za mną, chodź za mną. Nie, chodź za mną, chodź za mną. Idziesz? Jak będziesz widzieć przeciwnika, to strzelaj. Tym czerwonym.
No, Benek. Ups, mijamy się.
Siema, musimy ich poszukać. Musisz strzelać. O, tam są!
Tam, tam, tam!
No, widzę, widzę, widzę. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj. Strzelaj do nich. Ja zabiłem jednego. Kurde, zginąłem, musisz sobie jakoś poradzić.
To ty mi się poradź.
Nie, nie, ty, mój, ty.
Ja bez ciebie nie umiem grać.
Dobra, ja już zaraz będę. Aj. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, jestem. Musimy tam, ja i na nich idę. Pyk. Pyk, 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 pyk.
Nie wierzę.
Wygramy zaraz. Pyk. Dawaj, strzelaj do niego.
Wygrali! Wygraliśmy!
Ja weszłam do zielonego.
Ale tam się nic nie stało, wygraliśmy!
Tak, wygraliśmy!
Dobra, ile to już? To jeszcze jedną gierkę sobie zagramy. Ale kogoś innego weź, spoko?
Czemu?
No bo musisz, ja ci wybiorę postać, okej?
Taką najmocniejszą.
Taką mocną. Dziewczynkę?
Tak, dziewczynkę najmocniejszą.
Taką?
Dobrze.
Dobra.
Taką piratkę, tak?
Tak, to a ja zagram taką, co rzuca misia.
A mogę ja zagrać taką?
Dobra, ty będziesz miała skórkę do niej. Gdzie jest? Tutaj, proszę. A ja sobie zagram, a ja sobie tą zagram.
A ty masz różową?
Dobra, i zaczynamy.
Czekaj, trochę nie pamiętam, jak się gra, ale...
Dobra. Ale ty się tylko, jak widzisz przeciwnika, to uciekaj, okej?
Żartuję, pamiętam, pamiętam.
I patrz, jak tutaj tak pocelujesz, to jak nie będzie na tym... I uciekaj, uciekaj! Uciekaj, musisz szybko... Brawo! Nie, aj, zginęłaś, ale to nic.
3, 2, 1.
Jeszcze nie, jeszcze chwilę. Za ile będziesz? 3.
1! Odnawiam się!
Dobra, i chodź, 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 uciekamy! Musisz, nie musisz być, nie możesz być w tych białych chmurach. Pfu, zielonych. O, tam są te. Musisz uważać. Ty bądź w krzaczku, o, bądź właśnie w krzaczku. O! Nie, zginąłem, uciekaj! Schowaj się, schowaj się tu.
W krzaczku.
Tak.
Schowałam się w krzaczku.
Schowałaś. Jak chcesz coś mówić, to mów tak.
Tak.
I jak będzie się tutaj taki telefon pojawił, to musisz się ruszyć. Okej?
Telefon!
No, musisz się ruszyć. Dobra, chodź za mną.
Za kim? Tym niebieskim? O nie!
Tak.
O nie! Zabić!
Zabili cię! Musisz tutaj poczekać, musisz poczekać tutaj. I jak będą się do siebie te zielone chmury zbliżały, to musisz do nich...
Zielone chmury.
Dobra, uciekaj na dół! Aaaa!
Ups. Za bardzo.
No nie mogłaś się ruszyć! Dobra, trzecie miejsce.
Nie zapamiętam.
Dobra.
Ale ty wygrałaś, a ja przegrałam.
Nie, obaj przegraliśmy. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w góreczkę. Jak będziecie chcieli jeszcze filmików z moją siostrą, no to okej. No to napiszcie w komentarzu.
A mogę ja jest...
Teraz ty coś powiedz. Nie, nie gramy. No, coś jeszcze możesz powiedzieć.
Dobra.
No mów, co tam chcesz powiedzieć? Ach, ty będziesz chciała jeszcze ze mną nagrywać?
Tak.
Dobra, no to kończymy. Cześć!